Siema, tu Stary Dziad, co tam u was? Mam dla was nowy build w związku z tym, że właśnie wszedł nowy patch i mamy teraz aktualne buildy, którymi będziemy grali na ladderze, dostępne do testowania. Na moim koncie single player stworzyłem czarodziejkę, która będzie używać tarczy energetycznej oraz ku-, zamarzniętej kuli. Będzie to budżetowy build, bardzo dobry na sam początek laddera, który wyciąga bardzo fajny Magic Find bez dobrego sprzętu, jakiegoś super sprzętu, tak endgame'owego. Dodatkowo e, bardzo dobrą przeżywalność i to nie używając C T A, e, Call to Arms. I teraz Wam ten build zaprezentuję. Warto zwrócić uwagę na to, że w najnowszych zmianach zmie-, e, z-, Diablo dwa zmieniono mana burn, czyli spalanie many przez przeciwników. Szczególnie doskwierało to na przykład na zamarzniętej rzece, gdzie mieliśmy duchy, które wysyłają pociski, które potrafiły nam zjeść całą manę. Tarcza czarodziejka będzie miała bardzo mało życia bez C T A, pięćset pięćdziesiąt sześć. Znaczy pięćset pięćdziesiąt sześć, akurat z takim sprzętem jak ja mam. Mam co prawda dobrego Annihilusa i, i pochodnie, jednak bez tego sprzętu także będzie ona miała całkiem niezłą przeżywalność, jeżeli zwrócicie uwagę na rzeczy, o których Wam teraz powiem. Dlatego przejdę teraz do umiejętności, a jeżeli ten materiał Wam się podoba, to zapraszam do komentowania, lajkowania, a nawet subskrybowania kanału. Jeżeli chodzi o drzewko zimna, to zamarznięta kula jest zmaksowana. Dlaczego? Zamarznięta kula jest to bardzo potężna umiejętność sama z siebie. Posiada tylko jedną synergię, która niewiele zwiększa jej obrażenia. Jest to lodowy pocisk. I tutaj też go zmaksowałem, gdyż starczyło mi punktów. Jednak nawet bez tego lodowego pocisku zamarznięta kula jest całkiem potężną umiejętnością. Dodatkowo włożyłem punkty w mistrzostwo w władaniu zimnem, tyle żeby mieć minus sto pięćdziesiąt procent do mistrzostwa. Tutaj jeszcze trochę żonglowałem sprzętem, dlatego w tej chwili mam sto pięćdziesiąt pięć. Jednak sto pięćdziesiąt to jest wartość, do której powinniście dążyć. I w drzewku zimna jeden punkt w zbroję mrozu. Bardzo Zbroja mrozu jest najlepszą ze zbroi, dlatego że zamraża waszych przeciwników, kiedy was atakują. Jest to bardzo dobre, szczególnie jeżeli się teleportujecie. Jeżeli chodzi o błyskawicę, to tutaj jeden punkt w pole statyczne oraz zmaksowałem tarczę energetyczną, która będzie absorbować obrażenia, które będziecie otrzymywać i będzie zamieniać część tych obrażeń na koszt w manie. I dopóki będziecie mieli manę, to wasze życie będzie zjeżdżać naprawdę bardzo powoli, a najpierw będzie zjeżdżać wasza mana. Oczywiście na przykład to dosyć kiepsko działa kiedy, z tym, kiedy będziecie zatruci, wtedy jednak trzeba pić potki, ponieważ tarcza energetyczna na zatrucie nie działa zbyt skutecznie.
Albo w ogóle. Warto też mieć potki z maną, gdyż wasza mana to wasze życie na tym buildzie. I oczywiście tutaj telekineza jako synergia do tarczy energetycznej jest także zmaksowana. Ta czarodziejka ma w tym momencie dziewięćdziesiąty czwarty poziom, zostały mi dwa punkty wolne. Jednak jeżeli bym zastanawiał się, w jakiej kolejności maksować umiejętności, to oczywiście zacząłbym od zamarzniętej kuli, następnie maksowałbym tarczę energetyczną, po drodze oczywiście kilka punktów w władaniu zimnem i dopiero później maksowałbym e, telekinezę, a na samym końcu maksowałbym synergię lodowy pocisk. Jednak najprawdopodobniej i tak będziecie... Mm, tak, w ten sposób, jeżeli będziecie, jeżeli to, jeżeli będziecie na przykład korzystać z taksi, a nie przechodzić grę samemu, no bo wtedy oczywiście lepiej jakaś hybryda, zamarznięta kula plus ogień albo błyskawice. Jeśli chodzi o ogień, to oczywiście tutaj jeden punkt w ciepło, można trochę więcej, ponieważ to oczywiście zwiększa waszą przeżywalność. Przejdźmy teraz do statystyk. Tutaj sto pięćdziesiąt sześć tak naprawdę pod, pod monarchę oczywiście. A co mi tak spadły? Spadły odporności? A wiem dlaczego. sto pięćdziesiąt sześć siła pod monarchę oczywiście, monarcha pod ducha i cała reszta punktów w energię. W żywotność mam tylko tyle, co mi dodaje mój sprzęt. W tej chwili w ogóle mam tutaj skillery do błyskawic. Jak widzicie, testuję tutaj różne rzeczy. Jestem w trakcie testowania słowa runicznego Obsession, nowego słowa. Teoretycznie bardzo fajne słowo do tarczy energetycznej, ponieważ wtedy możecie, jeżeli będziecie używać obsesji, możecie spokojnie zrezygnować z ducha i całą tą siłę włożyć w energię. Jednak nie chcę tego buildu w ten sposób wam pokazywać, ponieważ zależy mi na tym, że to było jednak, jednak budżetowe, bez runy Z O T. Dlatego nie będę tutaj używał żadnych słów runicznych, które są drogie, żadnych drogich przedmiotów. No i oczywiście ekwipunek. Pięść maga, najlepsze rękawice do tarczy energetycznej, gdyż zwiększają regenerację many, oczywiście F C R. Tutaj Oculus, jest wiele innych opcji, jednak Oculus to jest według mnie najlepsza opcja budżetowa, jaką możecie złożyć na tej czarodziejce. Skulder, ponieważ chcecie chodzić na Magic Finda. Alternatywą z opcji budżetowych jest oczywiście Żmijomag, możecie do niego wrzucić Topaza. Czako, najlepiej też z topazem, jeżeli Magic Find. Jeżeli nie, no to może jakiś facet, ale na pewno nie do ognia. Tutaj orzeczenie Tal Raszy, dobra będzie Mara, dobry będzie Caster Amulet. Tal Rasha jest bardzo dobra. Caster Amulet fajnie jakby miał manę dodatkowo albo energię.
Na przykład coś takiego albo coś takiego. No jednak, jak wiadomo, ciężko takie amulety zrobić. Tutaj zdobyć spirit, buty do odporności, alternatywie fajne są tkacze jedwabiu, zwiększają maksymalną manę, dodatkowo pięć many za każdego zabitego przeciwnika, czyli trochę jakbyście wysysali życie, ponieważ regeneruje wam się mana, tarcza energetyczna przyjmuje obrażenia na manę, a te, te buty wam tę manę odzyskują za zabitych przeciwników. Dwa Stalraszy i dwa kamienie Jordana. Oczywiście kamienie Jordana trochę endgame'owy sprzęt, jednak yy, na pewno one się przydadzą do każdego buildu pod tar- tarczę energetyczną, bo zwiększają waszą maksymalną manę i dodają dodatkowo do many, nie wspominając oczywiście o supercennym plus jeden do wszystkich umiejętności. Warto zwrócić uwagę, że przy buildach na tarczę energetyczną talizmany, które dają do życia, niekoniecznie są najlepszymi talizmanami i być może lepiej wtedy stakować talizmany, które będą wam dawać do many. Oczywiście najlepiej do M F-a i do many. Mogą być też do many i do życia, albo na przykład do many i do odporności. Na swapie mam C T A, ale nie będę go używał specjalnie, żeby pokazać wam potencjał tej czarodziejki. Odpalamy tarczę energetyczną. A, no i nie zapominajmy o pomocniku. Pomocnik ma w tej chwili tarraszę, wiem, że to nie jest, yy, ale po prostu taką zbroję akurat miałem w skrzynce. Niestety skrzynka jest malutka, na moim koncie plagi mógłbym założyć mu co chcę, a tutaj jestem ograniczony do tego, co jest, co jest przerzucone z mojego konta plagi, więc potraktujcie, że tutaj macie zdradę jakąś, albo macie Duriela, albo Shafta, tutaj Talrasza i oczywiście olśnienie. Bardzo dobrze będzie działać z waszą tarczą energetyczną, regenerując waszą manę. No i zobaczcie, pięćset życia, dwa tysiące many, spokojnie do osiągnięcia. A jeszcze ważne rzeczy, ważne rzeczy. Magic Find trzysta czterdzieści, F C R osiemdziesiąt jeden. Czyli mam tutaj całkiem przyzwoite progi. No i zacznijmy może od Andy. Andy jest wredna, ponieważ zatruwa, ale jakoś sobie poradzimy. Nie damy się po prostu zatruć. Bez problemu nasza kula mrozu poradziła sobie z Andariel. Uleczymy pomocnika i spróbujemy się z trudniejszym przeciwnikiem, czyli z Mephistem. I tutaj w wypadku Mephista chciałem wam pokazać, jak absorbuje obrażenia zamarznięta yy, tarcza energetyczna oczywiście. No przecież czarodziejka zawsze jest taka squishy, nie mamy C T A, niby pięćset życia, tak? No to da... Czy on w ogóle... No, akurat mnie zatrał, zatruł oczywiście.
Nie mam jakichś wysokich odporności, akurat na błyskawice mam całkiem przyzwoite. Zawsze można stopić mefa. Dobra, damy mu zabić merca i go potankujemy przez chwilę. Patrzcie, co się dzieje. Niezły komfort, prawda? Oczywiście nie jesteście nieśmiertelni, ale oczywiście w normalnych okolicznościach, najzwyczajniej w świecie kilka kulek i Mefista nie ma. Obrażenia są całkiem przyzwoite moim zdaniem. Mm. Nie ma teraz też cooldownu
Witaj.
między zielonego. Kula mrozu kiedyś dawała cooldown na inne umiejętności, teraz go nie ma. Sprawdźmy teraz, jak poradzimy sobie na rzece płomieni, która dla czarodziejki zawsze stanowi pewien problem, szczególnie jeżeli... O, widzicie, to o tych kulach tutaj mówiłem. Zawsze stanowiła problem. Tutaj jednak jakieś randomowe zaklęcia nie robią na tej czarodziejce większego wrażenia. Pomocnik jest oczywiście bardzo przydatny, ponieważ trafiamy tutaj na niewielką ilość niewrażliwości. Widzicie? To spalanie many nie jest już takie groźne jak kiedyś. Inferno nas też jakoś nie katuje. pięćset życia, ataka pancerna. No i mamy ładnego niebieskiego maga. Dobra, zabijemy obstawę. No wredny, wredny. No tutaj musimy się zdać na naszego merca, ale spokojnie w tym czasie wytankujemy sobie. Wytankujemy wszystko. Easy, easy. Nie ma tylko całego tańczenia, unikania. Po prostu stoicie i tankujecie z tarczą energetyczną. E, powiem wam, że testowałem ją już też z, z nową. Jednak wydaje mi się, że to będzie bardzo high-end build.
Mm, ponieważ nowa sama w sobie bardzo dużo many kosztuje. I wydaje mi się, że trzeba zrobić w takim wypadku czarodziejkę, która będzie miała z cztery tysiące many, czyli będzie miała już naprawdę zoptymalizowane talizmany pod manę, żeby to miało sens, bo nie dość, że nowa wam zjeżdża manę, to tarcza energetyczna też. Tutaj generalnie problem jest taki, że skupić pomocnika na wrogu, zawsze się można teleportować na twarz przeciwnikowi. To był teleport z Oculusa. Kolejny Magic. Trucizna, jak widzicie, trochę daje się we znaki. Dalej sto sześćdziesiąt dwa życia, a my stoimy i tankujemy. No tutaj ten Magic jest dosyć upierdliwy. Liczyłem trochę na poty od niego. Skakuj z potów, chłopie. Zaklęte zimno. A nie, nie boimy się zaklętego zimna. Myślę, że się nie boimy. Tych panów też się za bardzo nie boimy. Merc się boi. No, jak dla mnie w pięknym stylu. Znaczy, żebym pominął coś? Nie. Ten taki mocny, że... O, pokazał się. Voila! Wszystko wyczyszczone. Więc tak jak mówię, bardzo fajnie sprawdza się ta tarcza energetyczna teraz z zamarzniętą kulą. I to jest moja propozycja buildu dla Was. Jeszcze raz, jeżeli film Wam się podobał i przydał i wyciągnęliście z niego jakieś wnioski, pamiętajcie, że to można jeszcze bardzo zoptymalizować. Może jakieś wariacje napiszcie w komentarzach, zostawcie lajka, a tymczasem to wszystko na dziś. Do usłyszenia i trzymajcie się.